Okej, no to witamy w filmiku informacyjnym. Na nowym, no witamy, na nowym koncie KW Team.
Witamy. Nowym.
<laughs> Nowym, tak, a ty nie bądź echem. Tak, nowe konto KWTeam.
Dobra.
Na pewno nie 666, to trzeba było dla ozdoby, bo YouTube ma problemy.
A lepiej wygląda niż 1000.
Lepiej wygląda niż 1000. No i to będzie takie nasze wspólne konto, gdzie będą nasze różne takie filmiki.
Różne filmiki.
Różne <laughs> filmiki, jak vlogi. Będą vlogi, tak.
Będą wspólne zagrajmy.
Będą. No i co tam będzie? Aha, relacje z konwentów na pewno jakoś się pojawią.
Jeżeli na jakieś pojedziemy, ale mamy jeden w planie.
Mamy, więc z tego musi się coś pojawić. I różne takie jakieś wydarzenia, i wspólne zagrajmy, pograjmy, filmy z Vegasa. No i wydarzenia!
Tak. <laughs> Wydarzenia na przykład, nie wiem.
<laughs> Przełomowe wydarzenia w naszym życiu. Kimczak ma dziecko, Wafel kurna została ciocią. <laughs> To trzeba uwiecznić.
<laughs>
Nie no, bez przesady.
Nie, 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 nie takie. No wiesz, Kimczak.
Coś podobnego.
Wiesz, Kimczak, kiedyś żeśmy obiecały dzień z życia Kimczaka i Wafla.
Nie no. O właśnie, coś takiego, dzień z życia naszego.
Jeżeli to wypali, jeżeli będzie jakiś czas, nie wiem, ferie zimowe czy coś, no i po prostu będziemy blisko siebie, blisko, <laughs> tak, no to po prostu postaramy się coś nagrać.
<laughs> Tak, postaramy się.
Na pewno jeszcze takie filmy właśnie typu Everybody Walks the Dinosaur, czy coś.
Takie różne śmiechowe.
No to na pewno.
Jakieś cosplaye, ty.
No cosplaye, jeżeli będziemy mieli, no to też na pewno nagramy. Na razie mamy jeden w planach, <laughs> ale to jednak trochę może potrwać. Na obecną chwilę skupiamy się na konwentach.
Tak, bo jak już udało nam się znaleźć ten jeden, na który na pewno pójdziemy, to już po prostu tak żeśmy się w to wciągnęły, że oglądamy różne relacje z tego i stękamy wręcz normalnie, że my chcemy już na jakiś konwent.
Bardzo, bardzo ambitnie szukamy. Znaczy, tak, no bo teraz właśnie będziemy się wybierały na Kulkon. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno tam będziemy. Na pewno musimy być. Ja przyjadę nawet pociągiem, nie wiem jak, ale przyjadę.
<laughs>
No, Kimczak jeszcze nie ma jakiegoś doświadczenia, więc będą niezłe jajca. Ja już byłam na Nocy Czarownic, no to prawie coś podobne jak jakiś konwent. Ale mówię, będą z nami jajca, więc to będzie warto oglądać. A najbliższy vlog będzie w okolicach Sylwestra. Jak spadnie śnieg, będzie biało, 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 biało.
Biało.
Puszyście i jeszcze raz biało. No to wtedy najprawdopodobniej będą życzenia, ale w bardzo fajnej formie, tak więc czekajcie.
Tak, tego się nie będziecie spodziewać. Nasze vlogi w ogóle jak będą, znaczy będą vlogi, ale one ogólnie będą inne niż ogółem jakie są.
Inne.
Będą inne, porozumiecie?
Inne.
Tak.
Kurde, inne.
No to co, ja sądzę, że to tyle.
Też tak sądzę.
<clears throat> No to coś, no to ja się z wami żegnam, ja jako Wafel, nie wiem, czy Kimczak chce coś jeszcze dodać. Tak więc ja się żegnam, bye.
I to Kimczak już nic nie doda, też się żegna, no to bye.